Poproszę jeszcze naszego realizatora Marcina, którego serdecznie pozdrawiam, żeby pokazał nam skan numer jeden przygotowany na dzisiaj. To będzie nagłówek artykułu portalu Euractiv, gdzie jest mowa o tym, że krążą, krążą wieści o wojnie hybrydowej Turcji przeciwko Grecji, o tym, że Turcy mogą podpalać lasy w Grecji. Niezależnie od tego słyszeliśmy, że Erdogan powiedział, że nie uznaje jako takiego premiera Grecji i nie będzie już z nim nigdy rozmawiał. Turcja zaprotestowała też przeciwko obecności wojskowej na greckich wyspach na Morzu Egejskim i powiedziała, że może sobie te wys- że może spróbować te wyspy zająć, jeśli wojsko się stamtąd nie, nie wyniesie. Wiemy też, że Grecy przedłużają mur, czy też płot na granicy z, z Turcją, obawiając się, że Erdogan się zabawi w Łukaszenkę i w ramach wojny hybrydowej z Grecją zacznie pchać migrantów, zacznie pchać migrantów do Grecji. No wszystko to brzmi dosyć przerażająco, bo gdyby wybuchła, wybuchło coś w rodzaju wojny pomiędzy dwoma członkami NATO, to Putin pewnie byłby w niebo wzięty, mógłby pokazywać wszystkim, mógłby pokazywać całemu światu, że NATO nie działa i jest do niczego. No i oczywiście uwaga NATO byłaby rozproszona, NATO nie mogłoby z taką siłą jak dotąd wspierać Ukrainy. No ale czy to wszystko to jest realne zagrożenie, czy to jest raczej tylko takie pokrzykiwanie Erdogana, żeby dopieścić swoich własnych nacjonalistycznych wyborców?
Dużo tych wątków pan redaktor poruszył i bardzo słusznie, bo <laughs> rzeczywiście gdyby przyjrzeć się tej dynamice turecko-greckiej, no to tam w zasadzie co chwilę coś się dzieje. Same obelgi, czy takie obelgi dyplomatyczne, gdzie liderzy się nie obrażają wprost, ale wyrażają się bardzo niepochlebnie o własnych państwach, zdarzają się co chwilę. Natomiast czy jest to zagrożenie realne? Oczywiście my znowu przeżywamy coś, co już jakiś czas temu miało miejsce w stosunkach turecko-greckich, bo ja mam wrażenie, że cofam się tak naprawdę dwa lata, bo równo dwa lata temu, no przepraszam, nie równo, bo w sierpniu zdaje się, właśnie odpowiadałem na pytania, czy między Grecją a Turcją dojdzie do wojny. Ta odpowiedź brzmiała dokładnie tak, jak będzie brzmiała dzisiaj. Oba państwa są niezwykle doświadczone we wzajemnym prowokowaniu się. I w związku z tym wybuch jakiejkolwiek wojny między nimi jest bardzo mało prawdopodobny w dalszym ciągu. Te państwa wiedzą, że wojna jest im nie na rękę, wiedzą, do czego ona by doprowadziła, mają inne priorytety. Turcja, jeśli chodzi o Turcję, jest zajęta przede wszystkim obmyślaniem swojej kolejnej operacji w Syrii. Natomiast w stosunkach grecko-tureckich doszliśmy niestety do takiego punktu, w którym musimy powiedzieć, czy dodać po prostu do tego wszystkiego, co powiedziałem, taki dodatek. Wojny nie będzie, ale sytuacja może się wymknąć spod kontroli. Dwa lata temu rozmawialiśmy o tym, że takim elementem niepewnym jest na przykład, co by było, gdyby Grecja zestrzeliła turecki dron, bo akurat dwa lata temu Turcy zaczęli bardzo ekstensywnie używać dronów do prowokowania, do naruszania greckiej przestrzeni powietrznej. Strasznie to irytowało Greków, bo do każdego tego typu naruszenia, no może nie do każdego, ale do większości trzeba po prostu podnieść myśliwce. No i w sytuacji, którą Grecy znali z przeszłości, podnoszenia myśliwców do myśliwców, nie było to aż takie, znaczy oczywiście <laughs> przesadzam mówiąc, że nie było to problematyczne, ale zrozummy skalę, jaki jest koszt podnoszenia myśliwca do myśliwca, a jaki jest koszt podnoszenia myśliwca do drona.
Mhm.
I bardzo wielu ekspertów od bezpieczeństwa obawiało się, co będzie, no właśnie, jeśli Grecja zestrzeli tureckiego drona. Na szczęście nie doszło do takiej eskalacji między państwami, nie musieliśmy odpowiadać na to pytanie, ono nadal pozostaje aktualne. I owszem, pozostaje szereg, aktualny szereg tych rzeczy, o których pan redaktor powiedział. Kryzys migracyjny. Grecja ma wszelkie prawo do tego, żeby się przed nim zabezpieczać, bo przypomnijmy, że raptem na początku dwa tysiące dwudziestego roku Turcja stwierdziła, że otworzyła granice dla migrantów i szantażowała w ten sposób za pośrednictwem Grecji całą Unię Europejską. Więc to jest pierwsza sprawa. Lasy, lasy z pewnością niestety będą płonąć, co jest związane ze zmianami klimatycznymi. No i nie da się ukryć, że to też jest kwestia problematyczna, bo to nie jest jakiś scenariusz science fiction, że obie strony będą się wzajemnie oskarżały o podpalanie lasów. Ja tylko przypomnę, że ubiegłoroczne pożary lasów, dość tragiczne, jeśli chodzi o, o Turcję, były bardzo często kładzione na karb działalności takiej, powiedzmy, pomniejszej organizacji terrorystycznej. I teoretycznie widzę taką możliwość, że Turcja będzie, bo tak już robi, mówiła o tym, że to Grecja wspiera te organizacje terrorystyczne, zapewnia im tak zwaną bezpieczną przestrzeń, przez, przepraszam, przystań. E, Przestrzeń zresztą też, skoro i, i przystań. E, Więc to wszystko jest do wyobrażenia. Oczywiście to nie jest też tak, że ja namawiam naszych oglądaczy i słuchaczy do panikowania, bo jeszcze raz chciałbym, żeby zapamiętali te, te, to moje główne przesłanie, że ta wojna jest ciągle bardzo mało prawdopodobna, no ale niestety jesteśmy w tej sytuacji, kiedy różne perspektywy trzeba uwzględniać, bo sytuacja jest na tyle napięta, że jedno um, niesprzyjające wydarzenie, no i możemy mieć do czynienia z jakąś konfrontacją. Nie wojną, ale jakąś konfrontacją. I teraz wreszcie może już ostatnie, bo rzeczywiście pan poruszył tutaj prawie wszystkie te najważniejsze wątki i ten wątek wewnętrzny.
Turcja wchodzi w okres wyborczy i jedynie Tayyip Erdoğan wie, kiedy te wybory się odbędą. Najdalej w czerwcu przyszłego roku. Ale to, że taki jest termin, to wcale nie musi <laughs> znaczyć, że w czerwcu przyszłego roku odbiorą się, odbędą się wybory. Co chwilę mamy w Turcji plotki, najnowsze głosi o tym, że wybory będą w listopadzie i bardzo wielu analityków właśnie zwraca uwagę na to, co dzieje się w tureckiej polityce, a Grecja to jest przecież tylko jedna rzecz, tak? Ja wspomniałem jeszcze o tej Syrii, jest oczywiście blokowanie Finlandii i Szwecji, ich członkostwa w NATO, jest to znowu takie, Turcja trochę się zachowuje jak ten taki King Kong, nie? Który stanął na Empire State Building i, i po prostu bije się w klatę i niektórzy zwracają uwagę na to, że no, to jest po prostu e, e, wstęp no, do wyborów, które będą miały miejsce wcześniej.
Bardzo to jest ciekawe, ale tu się rodzi od razu w mojej głowie pytanie, wiedząc, że Erdogan no de facto się zachowuje, no może nawet nie, jeśli nie jest stuprocentowym dyktatorem, tak go nazwałem, myślę, że zasługuje na takie miano, ale nawet jeśli nie jest stuprocentowym dyktatorem, to się zachowuje jak dyktator i tu się pojawia pytanie, czy on może, bo mówimy tutaj o ewentualnym przyspieszeniu wyborów, a czy to nie jest tak, że on mógłby, gdyby chciał, wybory, gwałcąc nawet konstytucję, wszystkie prawa, odłożyć na później, po to, żeby umocnić swoją władzę.
I to jest właśnie, w ogóle nie wiem skąd pan to wie, ale trafił pan po prostu w sedno, bo też żeby oddać absurd sytuacji całej, nawet naprawdę bardzo poważni analitycy tureccy zastanawiają się, czy nie dojdzie do takiej sytuacji przypadkiem, że w Turcji odbędą się wybory parlamentarne, a nie odbędą się wybory prezydenckie. I otóż, dlaczego to jest takie w ogóle dziwne? Tu muszę wyjaśnić, bo pewnie nie wszyscy będą wiedzieli. Turcja w dwa tysiące osiemnastym roku zmieniła swój system. Przeszła na system prezydencki, a jedną z głównych idei tego systemu było to, żeby wybory prezydenckie i parlamentarne odbywały się tego samego dnia. Tu znowuż jedynie Tayyip Erdoğan wie, skąd wyprodukował w swojej głowie takie założenie, ale założenie miał jasne. Wyborcy będą głosować i na tę samą partię, i na prezydenta pochodzącego z tej samej partii, bo przypomnę, że Tayyip Erdoğan, tu kolejna specyfika tureckiego systemu politycznego, no nie bawi się w udawanie. Jest też liderem partii e, i tyle. E, więc tego typu obawy pojawiają się. Mówię nie takie, że zniesie, na przykład wprowadzając stan wyjątkowy, ale że na przykład skorzysta, ponieważ tutaj muszę dodać, Turcja nie jest jeszcze takim państwem jak Rosja i Białoruś, gdzie może sobie zrobić w zasadzie wszystko. Ten opór wobec Tayyipa Erdoğana jest w dalszym ciągu całkiem silny, chociaż część tureckiego społeczeństwa popadła naprawdę w bardzo dużą apatię i to musiałbym rozwijać, to jestem przekonany, że to jest coś, co zrozumiemy dopiero w perspektywie dziesięcioletniej. Apatia, w jaką tureckie społeczeństwo popadło po dwa tysiące szesnastym roku, czyli po tym nieudanym zamachu stanu, po którym został wprowadzony naprawdę restrykcyjny stan wyjątkowy i w związku z tym skala obaw Turków o udział w życiu publicznym, o wyrażanie swojego zdania no była po prostu dramatyczna. Tureckie społeczeństwo rzeczywiście popadło w taką apatię, ale nadal zbyt wielu ludzi i Turków sprzeciwia się Tayyipowi Erdoganowi, żeby on mógł sobie postąpić jak w Rosji czy w Białorusi i na tę skalę no, na przykład sfałszować wybory. Natomiast oczywiście możliwe są też nieprawidłowości wyborcze, z nimi już mieliśmy do czynienia w ciągu ostatnich wyborów i referendum konstytucyjnego. I rzeczywiście możliwa jest bardzo duża kreatywność, jeśli chodzi o ustalenie tego terminu wyborów. A skąd to się bierze? A z prostej przyczyny, bo Tayyip Erdoğan, zmieniając konstytucję, Tayyip Erdoğan i jego partia, tu powinienem dodać, no sama i sami gwałcili przepisy konstytucyjne, czyli jakby patrzeć na to z prawnego punktu widzenia, to zmiany, które mamy w Turcji od dwa tysiące osiemnastego roku, no są nieważne, tak? No bo zostały wprowadzone z pogwałceniem konstytucji. I dlatego bardzo wielu tureckich analityków mówi, że w zasadzie już nie ma co zwracać uwagi na przepisy i no właśnie, wszystko jest możliwe.
Skoro wszystko jest możliwe, to wróćmy na chwilę do sytuacji międzynarodowej i w mojej głowie pojawiła się taka obawa. Turcja tam głośno mówi o wyspach na Morzu Egejskim. Uwaga Greków jest skierowana no, na europejską granicę z Turcją, czyli na północną część kraju. A równocześnie mamy Cypr, który do NATO nie należy, aczkolwiek są tam bazy wojskowe zachodnie, ale tam Cypr do NATO nie należy. Cypr jest państwem, którego część bezprawnie okupuje Turcja od dziesięcioleci. I co by się stało, gdyby Erdogan na przykład spróbował zająć pozostałą część Cypru, żeby wzbudzić patriotyczny entuzjazm wśród rodaków? No, no, poza tym zajęcie, zajęcie Cypru z różnych przyczyn może być e, e, korzystne. No, jakby to powiedzieć, może to nie jest najważniejsza rzecz, ale jednak dość istotne jest to, że to największa, jedna z największych w Europie kopalnia materiałów kompromitujących. Gdyby przejąć te wszystkie kancelarie, które piorą podatki europejskie, piorą pieniądze europejskich firm, pozwalają im unikać podatków. No tam są te wszystkie papiery, tam są te wszystkie papiery, które w różnych okolicznościach mogłyby się okazać kompromitujące.
Jeśli chodzi o jakiś atak i właśnie tak jak pan powiedział, zajęcie Republiki Cypryjskiej, to zaryzykuję tezę, że jest to niemożliwe, bo chodzi o koszt. Turcja nie może sobie pozwolić, znaczy ja wiem, że Turcja ma bardzo aktywną taką narrację, że ona sobie może pozwolić na wszystko, nie? Dziwnym trafem oczywiście to nie tyczy się Rosji, nie? Bo zawsze, gdy, kiedy jest mowa o Rosji, to możemy sobie pozwolić na wszystko, ale dobrze by było, żeby rosyjscy turyści przyjeżdżali do Turcji, Rosji nie można prowokować i tak dalej. Problem polega na tym, że my jako Unia Europejska, jako blok, trochę za bardzo w to uwierzyliśmy.
To w dalszym ciągu Unia Europejska jest podmiotem, który naprawdę w szybkim tempie, w szybkim czasie może zatopić na przykład turecką gospodarkę. Koszty z radykalnego zadrażnienia relacji z Turcją, yy, przepraszam, z Unią Europejską byłyby dla Turcji nieakceptowalne, nawet Tayyip Erdoğan by tego nie przetrwał. Ale tak jak pan powiedział, północ wyspy jest dość specyficznym tworem. Istnieje tam tak zwana Turecka Republika Cypru Północnego. I tutaj, gdyby pan zapytał, czy jest możliwy scenariusz aneksji i po prostu no, przyjęcia, wcielenia w część Turcji tego północnego Cypru, ja wyobrażam sobie, że taki scenariusz jest gdzieś tam w Turcji rozpatrywany pod kątem kosztów. Na pewno w tym całej palecie scenariuszy byłby, byłby rozpatrywany jako zdecydowanie mniejszy koszt niż przejęcie całego Cypru, ale nadal jest to bardzo trudne, też z kilku względów. Po pierwsze, na pewno spodziewalibyśmy się reakcji Unii Europejskiej. To jest niemożliwe, żeby Unia w ten sposób, w jakikolwiek sposób nie zareagowała. Po drugie, na pewno spodziewalibyśmy się reakcji Stanów Zjednoczonych. Po trzecie, zareagowałaby sama Republika Cypryjska i Grecja, które w ostatnich latach dość mocno rozwijały system sojuszy międzynarodowych, doprowadzając między innymi do realizacji w zasadzie koszmaru tureckich strategów, jakim było połączenie interesami bezpieczeństwa Grecji, Cypru i na przykład Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jeszcze dodajmy do tego oczywiście Izrael, bo Izrael był w tak zwanym trójkącie heleńskim, jest cały czas z Grecją, Cyprem i z Izraelem. Ostatnio Turcja poprawia relacje z Izraelem i ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, ale znowuż proszę sobie wyobrazić, jaki taki scenariusz byłby zagrożeniem dla tego, co się dzieje i jak to by wpłynęło czy na Izrael, i na Zjednoczone Emiraty Arabskie. Jest wreszcie jedna rzecz, o której bardzo często zapominamy, bo my tak naprawdę bardzo mało wiemy o dynamice politycznej na północy Cypru. Turcja w ostatnich latach poczyna tam sobie w ogóle, jakby to już de facto była część Turcji. To znaczy ma bardzo silny wpływ na zmianę rządu. Były turecki prezydent zresztą twierdził wprost, że przegrał wybory przez ingerencję turecką w wybory na północy Cypru. Natomiast jeśli prześledzić dogłębniej dynamikę na Cyprze Północnym, no to cóż, wielu tak zwanych Turków cypryjskich wciąż sprzeciwia się temu, co robi Tayyip Erdoğan, zwłaszcza tej jego nieliberalnej polityce. Próby, które Turcja realizuje od lat, zmian kulturowych na północy Cypru, rodzą sprzeciw wśród Turków cypryjskich. Te zmiany to są na przykład budowa tych znanych z Turcji meczetów budowanych na osmańską modłę, tych wielkich projektów Tayyipa Erdoğana, tak, które mają pokazać, że Tayyip Erdoğan jest liderem świata islamu i dba o muzułmanów na całym świecie.
No właśnie te ingerencje w rządy na północnym Cyprze. To nie jest tak, że wszyscy na północnym Cyprze cieszyliby się z aneksji Turcji. I to jest też coś, co muszą Turcy uwzględniać, ale akurat to z pewnością na liście ich priorytetów, które muszą uwzględniać, jest gdzieś tam najniżej. Na pewno nie tak wysoko jak potencjalna reakcja Unii Europejskiej czy Stanów Zjednoczonych.
To jest bardzo ciekawe, co pan powiedział, ponieważ kiedy byłem ostatnio w Niemczech, rozmawiałem tam z niemieckimi dziennikarzami. No tutaj nas w Polsce się karmi taką wizją, że Niemcy drżą ze strachu przed islamizmem i radykalnymi imamami, czy też mułłami duchownymi islamskimi, którzy wysyłają młodych Niemców orientalnego pochodzenia na śmierć, na dżihad, żeby mordowali innych Niemców i tak dalej. Natomiast e, jeśli chodzi o islam, kiedy się z nimi rozmawiało o islam w Niemczech, to oni mówili, że ich największy niepokój budzi w nich to, że Erdogan wysyła duchownych do wspólnot tureckich, muzułmańskich, którzy zarażają młodych Niemców tureckiego pochodzenia wiarą w wielkość Erdogana i w to, że należy się opierać wartościom zachodnim nie w imię islamizmu, tylko w imię tego właśnie erdoganizmu, jego, jego autorytarnego nacjonalizmu.
Tak, ma pan absolutnie rację. Niemcy napytali sobie biedy. To jest w ogóle bieda, która datuje się od początków migracji tureckiej do, do Niemczech i po prostu przybrała z czasem taki obrót. Otóż Niemcy, przepraszam, szalenie tutaj uproszczę, no ale nie mamy też specjalnie czasu na omawianie tego tematu super jakoś dogłębnie. Niemcy wyszli z prostego założenia. To odmiana islamu, którą promuje, że to tak określę, Arabia Saudyjska, jest dużym zagrożeniem bezpieczeństwa, no biorąc pod uwagę to, że jest to islam bardzo radykalny. Natomiast turecki islam taki nie jest. I od lat sześćdziesiątych rzeczywiście była budowana współpraca, można powiedzieć, czy w zasadzie Niemcy Turcji na bardzo wiele polegali, pozwalali, przepraszam. Otóż nie przewidzieli, że z czasem Niemcy z tak wielką, silną, liczną diasporą staną się no właśnie polem eksploatacji polityki wewnętrznej przez Tayyipa Erdogana, bo przecież diaspora od dwa tysiące czternastego roku, jeśli dobrze pamiętam, może głosować w wyborach. Jest jednym z największych, tak, jest jednym z największych okręgów wyborczych w Turcji.
Turecki.
Diaspora w większości,
Niemcy to jeden z największych okręgów wyborczych Turcji.
diaspora, diaspora turecka, e, tak. I e, oczywiście może głosować e, i w większości głosuje, to oczywiście zależy od państwa europejskiego, ale na Tayyipa Erdogana. Jeśli dobrze pamiętam, w Niemczech jest to około sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent, e, proszę wybaczyć, nie pamiętam dokładnie, bo wybory jak na Turcję były dość dawno temu.
I rzeczywiście w momencie, kiedy mieliśmy do czynienia, zwłaszcza po dwa tysiące piętnastym roku, z nasileniem napięć turecko-kurdyjskich, z ożywieniem konfliktu turecko-kurdyjskiego na południowym wschodzie Turcji w wymiarze naprawdę radykalnym. To są wtedy te elementy, kiedy pamiętamy te obrazki ze zniszczonych miast na południowym wschodzie Turcji, tak? Kiedy mieliśmy tę historię, przepraszam, zapomniałem, jak ta dziewczynka się nazywa, ale dziewczynki, która przez kilka tygodni była przetrzymywana, zmarłej oczywiście, w lodówce przez swoją matkę w piwnicy, no bo po prostu to było jedyne miejsce, gdzie musieli się chronić przed turecką armią i walką między turecką armią P K K. Te wszystkie spory przeniosły się do Niemiec za pośrednictwem diaspory i za pośrednictwem tej radykalnej polaryzacji politycznej, jaką Tayyip Erdoğan wdrażał, wdrażał w Turcji. I rzeczywiście stało się w związku z tym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Niemiec. No bo proste, jeśli diaspora jest tak liczna, jeśli w Niemczech dochodzi nawet do aktów agresji między diasporą, no to o czym my mówimy? No to jest zagrożenie bezpieczeństwa. Jeśli politycy typu Angela Merkel musi uwzględniać w swoich, w swoich no, planach politycznych to, jak na to zareaguje niemiecka ulica pochodzenia tureckiego, przepraszam, że to tak jakoś dziwnie określiłem, bo to chodzi po prostu o to, jak zareaguje Tayyip Erdoğan i jak będzie podsycał spory w tureckiej diasporze. Jeśli Angela Merkel w związku z tym zawiera z Turcją, no bo to warunkowało jednak jej politykę, znowu to jest wątek, no, którym moglibyśmy bardzo długo rozmawiać, ale tak jak mówiliśmy o astrategicznym myśleniu Angeli Merkel w stosunku do Rosji, tak było to astrategiczne myślenie Angeli Merkel w stosunku do Turcji, czyli
As-, astrategiczne, czyli niestrategiczne, nie, nie, nieasertywne, nie, niebojowe.
no właśnie Angela, już tłumaczę, bo to jest bardzo dobre pytanie. Angela Merkel zawsze zachowywała się tak, jakby chciała rozwiązywać problemy z Turcją ad hoc, a nie myślała, jakie konsekwencje to przyniesie.
Mhm.
E, oczywiście to nie jest tak, że Angela Merkel, żebyśmy mieli jasność, jest jedyną winną tej polityki. No spójrzmy na przykład na kryzys migracyjny. Było potrzebne rozwiązanie na już? Oczywiście dzisiaj możemy mówić, że nie było potrzebne, prawda? W dwa tysiące szesnastym roku i rozpatrywać to z jakiejś nie wiadomo jakiej perspektywy. Ale rzeczywistość jest taka, że w dwa tysiące szesnastym roku było potrzebne rozwiązanie na już. Angela Merkel zawarła deal z Turcją i Unia Europejska zawarła deal z Turcją. Ale jednocześnie wszyscy eksperci od migracji mówili, że to jest tymczasowe. Że jeśli to nie będzie tymczasowe, jeśli to się stanie takie no, modus operandi Unii na radzenie sobie z migracją, no to po prostu doprowadzi to do katastrofy, bo po prostu Unia odda ogromny lewar w ręce autorytarnych liderów, jak Tayyip Erdoğan, czy jak inni e, liderzy bliskowschodni. Ale Angela Środek nacisku, dokładnie tak.
Lewar, czyli środek nacisku.
Ale Angela Merkel rzeczywiście w, bardzo często podchodziła do samego Tayyipa Erdoğana na tej zasadzie, że w zasadzie na przykład jego anty... No w zasadzie, że w zasadzie, no dobrze, ale pora już robi swoje, przepraszam Państwa.
Okej. Zaraz, zaraz, zaraz kończymy.
<laughs> Na tej, na tej zasadzie, że to, co Tayyip Erdoğan robi wewnątrz Turcji, na przykład antyzachodnia retoryka, nie przyniesie większych konsekwencji, bo to chodzi tylko o wybory. To jest przecież tylko polityka. A niestety za pośrednictwem diaspory przeniosło się na terytorium Niemiec i zrodziło ono zagrożenie bezpieczeństwa, zrodziło zagrożenie bezpieczeństwa dla Niemiec.
Mhm.
Więc tak, ma pan rację, że to jest tak naprawdę jedno z kluczowych wyzwań dla niemieckiego bezpieczeństwa.
To jest Reset Obywatelski.